Mam w domu, w piwnicy pralkę, która nie działa i powoli zbieram się do tego, żeby sprawdzić, jakie są opcje. I to nie jest taka łatwa sprawa, no bo z jednej strony o tym się mówi, a z drugiej strony ja tak do końca nie wiedziałam, gdzie powinnam tę pralkę dostarczyć, ale wiem, że są specjalne firmy, które się tym zajmują i no, całe szczęście mamy do dyspozycji internet, mamy do dyspozycji akcje, które tak jak dzisiejsze wydarzenie szerzą tę świadomość. No i korzystajmy z tego, co mamy do dyspozycji. Od tego jesteśmy dorośli, żeby sobie sprawdzać i nie wyrzucać tak po prostu, tylko składować te elektrośmieci dokładnie tam, gdzie powinny się znaleźć dla dobra nas wszystkich.
Ja się pozbywam dosyć regularnie elektrośmieci. Mam w pobliżu mojego domu taki pojemnik i to świetnie się sprawdza. Jest też punkt niedaleko, więc takie duże elektrośmieci, jak gdzieś mi się tam przytrafią, to wtedy je po prostu odwożę i oddaję. No jest też oczywiście możliwość, jeżeli wymieniamy sprzęt jakiś elektroniczny, AGD na nowy, no to dostawca, sprzedawca ma obowiązek odebrać stary. Także tych możliwości jest parę, żeby to utylizować w sposób cywilizowany.
Uważam, że elektrośmieci są dość sporym problemem. Pierwszy raz miałam do czynienia w ogóle z tym słowem w podstawówce, kiedy zostały organizowane zbiórki elektrośmieci. To w ogóle były pierwsze chwile moje do czynienia z recyklingiem. I już od najmłodszych lat tak naprawdę zostaliśmy edukowani na to, żeby składować jednak te elektrośmieci, czyli już od zawsze, właściwie od podstawówki, odkąd pamiętam, składowaliśmy te elektrośmieci i to mi wtedy pokazało, jakim to jest dużym problemem, kiedy widziałam przed szkołami ilość tych gabarytów. Jeśli chodzi o moje produkowanie elektrośmieci, to jest tego naprawdę bardzo mało. Natomiast zawsze wiadomo, są tam jakieś pojedyncze przypadki, zawsze to zwozimy do mojego rodzinnego domu. Już moja mama się tym zajmuje, ona jako właśnie też osoba pracująca w szkole ma do czynienia bezpośrednio z tymi zbiórkami, więc ona krąży po całej rodzinie, rodzina to zrzuca na jeden dom i przewozimy to, żeby trafiło na odpowiednie miejsce.
Ceny za wywóz odpadów. Co pan o tym myśli? Bo niektórzy mówią, że jest strasznie drogo.
No jest drogo wtedy, kiedy się nie segreguje śmieci, bo wtedy te ceny wzrastają. Widziałem ostatnio w telewizji jakiś taki krótki program o śmietniku, w którym na osiedlach takich wielomieszkaniowych, gdzie są bloki wielopiętrowe, każdy mieszkaniec będzie miał swój kod QR, będzie się ten śmietnik uruchamiał przy pomocy tego kodu i będzie identyfikowany, na ile on segreguje śmieci, na ile nie. I wtedy No bo soli się kary dla ludzi, którzy mieszkają w domach jednorodzinnych. Jeżeli nie segregują śmieci, łatwo ich wtedy zidentyfikować i obarczyć karą. Pewnie nie ma innego wyjścia, żeby ludzi jakby skłonić do większej staranności w segregowaniu śmieci. No jest to bolesne, ale być może konieczne.